Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czwartek po Popielcu na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. Dzisiaj w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy o odrzuconej miłości Pana Jezusa. Pan Jezus mówi dzisiaj do swoich uczniów, że będzie wiele cierpiał, że zostanie wydany przez uczonych w piśmie i faryzeuszów, że zostanie odrzucony przez naród, że będzie cierpiał, że śmierć poniesie na krzyżu, ale również zmartwychwstanie. Mówi to właśnie Jezus o odrzuconej miłości. Bóg, który przychodzi w Jezusie z miłością do człowieka, zostaje odrzucony, zostanie zabity na krzyżu. Ale mówi również dalej o tym, że każdy, kto pójdzie za Nim, będzie musiał brać taki krzyż codzienności. Krzyż, którym, no właśnie, choćby z faktu, że jest chrześcijaninem, katolikiem, może zostać odrzucony przez bliskich, znajomych, może odrzu- być odrzucony przez towarzyszy, przyjaciół, nawet może być odrzucony przez najbliższych. Dlaczego? Dlatego, że wybrał Chrystusa, dlatego, że chce iść z Chrystusem, chce iść za Chrystusem. I tylko Pan Jezus chce nas dzisiaj zachęcić właśnie do pójścia, ale od razu nas przestrzega, że to nie będzie takie łatwe pójście, piękne i kolorowe. Będzie to pójście za Nim, w którym będziemy musieli się zmagać z trudnościami dnia codziennego, którego On również się zmagał. Mówi do nas, że jeśli kto chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż. Czy jesteśmy gotowi wziąć krzyż Chrystusa i pójść za Nim? Czy jesteśmy gotowi ten krzyż Chrystusa, a zarazem nasz krzyż, nieść każdego dnia? Szczególnie właśnie może w tych momentach, kiedy to nas będą wyszydzać, wyśmiewać, opluwać. Spróbujmy sobie dzisiaj podjąć refleksję. Wczoraj sypaliśmy głowy popiołem na znak naszego nawrócenia, a dziś jesteśmy zaproszeni do noszenia krzyża. Krzyża naszej codzienności. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Pozdrawiam z Panem Bogiem.